To dobrze.
Okay, so if we don't see before then, then meet me back here tonight.
Jeśli nikt go nie spotka, spotkamy się w hotelu? Tak.
At eight.
O dwudziestej czterdzieści pięć?
You know what's so overrated?
Nie lubię trójkątów.
Threesomes. It's just like two people get really into each other, so I like foursomes, you know what I mean?
Tylko dwójka naprawdę się sobą zajmuje. Wolę czwórki. Wszyscy są obsłużeni.
No, everybody's, everybody's getting served.
Nigdy go w ten sposób nie znajdziemy.
Calm down. Maybe we just, hey, have you seen the guy from Chicks Go Crazy?
Wyluzuj. Widziałaś może gościa z Laski dają czadu?
What?
Co?
Chicks Go Crazy.
Laski dają czadu. Serio?
No, no.
Nie.
Okay, you need to learn to respect yourself.
Musisz się zacząć szanować. To broszurka wspaniałej organizacji Nie można przyspieszyć miłości.
Here is some free literature about a wonderful organization called Can't Hurry Love.
Dude, we're supposed to be looking for Kurtzman, not buying contraband baked goods.
Musimy szukać Kurtzmana, a nie kupować nielegalne wypieki.
We are looking for Kurtzman.
Przecież go szukamy. Cześć, skarbie.
Hi, sweetie.
Hey, what are you doing?
Co ty wyprawiasz?
We literally spoke two minutes ago.
Rozmawialiśmy dwie minuty temu.
It's not that I don't want to talk.
Nie chodzi o to, że cię unikam.
I no.
Jeśli myślisz, że nie powiem o tym przy doktor Sharon,
For one second that I'm not going to be bringing this up with Doctor Sharon, well then you are sorely mistaken, mister.
muszę zapłacić rachunek.
Okay, listen, um, I need to settle the bill.
Mogę zadzwonić za chwilę?
Can I call you right back?
Byle szybko. Bon appétit.
Bravo, bravo.
Brawo!
So I was thinking you should go to my masseuse.
Powinnaś pójść do mojego masażysty.
His name's Earl. He's amazing, and you get a happy ending at the end.
Jest boski i sprawny. Jest gejem, ale potrafi zadowolić kobietę.
So unbelievable. He's gay, but he really gives it to you really good.
Nie grozi ci żadne zaangażowanie, więc warto spróbować.
So it's not like my commitment thing, so you can do whatever you want. Oh, let's ask around in here.
Spytajmy tutaj.
Oh, I'm not going in there.
Nie wejdę tam.
This is exactly the kind of place Kurtzman would go.
To miejsce w stylu Kurtzmana. Chyba że wolisz pytać w kościele.
Fine, we'll go to a church and ask around. Oh dear, I'm gonna need more flyers.
Przydałoby się więcej ulotek.
It's okay, it's just like being at a locker room.
To jak w szatni.
At a hooker's triathlon?
Dla prostytutek?
Have a seat. I'll go ask if anybody's seen him.
Usiądź. A ja zapytam, czy ktoś go nie widział. Niczego nie dotykaj. To siedlisko chorób wenerycznych.
Natalie?
Natalie?
Priscilla, over here.
Tutaj.
Um, I think you have the wrong person.
Pan mnie z kimś pomylił.
I think there's a misunderstanding.
Zaszło nieporozumienie.
I'm not the right person.
Spokojnie.
Do you love me? Do you, do you love me? Do you love me? Do you, do you, hun? Do you love me? Do you, do you love me? Do you love me? Do you, do you, hun? Do you love me? Do you, do you love me? Do you love me? Do you?
Czas na wyrwij dęba.
So worth it, twenty bucks.
Warto było zapłacić dwadzieścia dolców.
You know it, stud.
Dałaś popis.
They are treating you like a piece of meat, a sex object.
Traktują cię jak obiekt seksualny. Cóż, mają dobry gust.
Hey, I can't blame them if they have good taste. Natalie, they're not complimenting you.
To nie jest dla ciebie komplement.
Don't you realize that's something men do to intimidate and oppress women?
Nie rozumiesz, że mężczyźni wykorzystują kobiety?
Wow, I never thought about it like that.
Nigdy nie myślałam o tym w ten sposób.
I do feel oppressed, particularly by the one with the cute ass.
Lubię być wykorzystywana przez chłopaków z ładnymi tyłkami.
Oh, congratulations. You've just set women back forty years.
Gratuluję. Właśnie cofnęłaś nas o czterdzieści lat.
Come on, I have spent the whole day trying to help you.
Cały dzień próbuję ci pomóc.
Help me. My entire future is on the line, and all you want to do is pay some guy to put his dingo in my face and laugh at me.
Pomóc? Moja przyszłość stoi pod znakiem zapytania, a ty co robisz? Płacisz jakiemuś facetowi, żeby mnie ośmieszyć.
I wasn't laughing at you, but if you want to stand here and feel oppressed and angry, go ahead.
Nie chciałam cię ośmieszyć, ale jeśli chcesz czuć się wykorzystana, śmiało.
I'm gonna have some fun.
Ja się w tym czasie zabawię.
Fine. Fine.
Wspaniale.
There he is!
Jest.
Saturday night, Detroit, six thirty.
Laski dają czadu.
That was great, ladies.
To było wspaniałe. Jakieś trzydzieści pięć lat temu.
About thirty-five years ago. I'm gonna watch some porno to erase that from my brain.
Muszę obejrzeć dobre porno, by wymazać to z pamięci.
I suggest you do the same.
Lepiej zrób to samo.
Hi, Snoodlebones, it's me.
To ja, misiaczku.
Keep getting your voicemail.
Znowu muszę się nagrać. Tęsknię.
Well, I miss you.
Zadzwoń do mnie.
Call me when you get this. Mom, hi, it's me.
Cześć, mamo. Harold, odbierz, to Priscilla. Co? Priscilla.
Priscilla, sweetheart, how's my baby?
Jak się czujesz, skarbie?
I'm great.
Wspaniale.
I'm really great. Listen, I have kind of a weird question.
Muszę was o coś zapytać.
Tell me you didn't have sexual intercourse.
Powiedz, że nie miałaś stosunku.
Of course she didn't have sexual intercourse.
Na pewno nie miała.
No, guys, I didn't have sexual intercourse.
Nie miałam stosunku.
I, I just kind of have a...
Co by się stało, gdybym straciła stypendium?
I don't know, what would happen if I I didn't have a scholarship.
Well, if you didn't have a scholarship, you could come back home, get your old job back, and study right here at Richdale Agricultural College.
Musiałabyś wrócić do domu i zacząć studia na miejscowej uczelni rolniczej.
We could reinstate our Saturday night movie club.
Moglibyśmy wrócić do sobotnich wieczorów filmowych.
There's nothing wrong, is there?
Coś się stało?
No, no, nothing's wrong.
Nie, nic.
Nothing's wrong.
Muszę kończyć.
Uh, but listen, I gotta go.
Kocham was.
I have a study group to go to. Um, I love you guys. We love you too.
My ciebie też.
Don't let us down, sweetie.
Nie zawiedź nas.
Hi.
Cześć.
Have you been crying?
Płakałaś? Nie.
No, I don't cry.
You don't cry. What is that, like some kind of rule?
Czy to kolejna z twoich zasad?
My parents are gonna disown me.
Rodzice mnie wydziedziczą, a ja po latach abstynencji zostanę uznana za zdzirę.
And after years of I'm gonna be labeled a slut.
Może to nic złego.
Maybe this is a good thing.
Being branded a slut is a good thing.
Bycie uznaną za zdzirę? Nie.
No, a new beginning, a fresh start, a change.
Nowy początek, zmiana.
Here.
Trzymaj.
Chocolate fixes everything.
Czekolada lekarstwem na wszystko.
I got it from Chuck and Kevin.
Chłopcy przynieśli.
Really good.
Dobra.
Don't worry.
Nie martw się.
We will find Kurtzman.
Znajdziemy Kurtzmana.
What if he won't give us the video?
A jeśli nie odda nam filmu?
Then I'll turn his life into a living hell and destroy everything he loves and torture him until he begs me to kill him just to put him out of his misery.
Zamienię jego życie w piekło i zniszczę wszystko, co kocha. Będę go tak długo torturowała, aż zacznie błagać, bym skróciła jego męki.
Would you really do that for me?
Zrobiłabyś to dla mnie?
Of course.
Oczywiście. Po to są przyjaciele.
That's what friends do for each other.
Yeah. I guess those sort of twisted friends.
Zwłaszcza ci zakręceni.
Don't be Oh.
Bez jaj.
Yeah, dude, keep it down, <laughs> keep it down, dude.
Ale ubaw.
Excuse me.
Przepraszam. Wie pan, gdzie jest pokój trzysta dziewięćdziesiąt sześć?
Room three ninety-six.
Obok pokoju trzysta dziewięćdziesiąt cztery i naprzeciwko trzysta dziewięćdziesiąt pięć.
That would be next to three ninety-four and across from, uh, from three ninety-five. They usually go in order. At least that's been the experience in every hotel I've ever stayed in.
Tak jest w każdym hotelu.
This one could be different.
Chyba że w tym jest inaczej.
But why?
Ale dlaczego?
That's the question.
Oto jest pytanie.
I'm here for you.
Zawsze do usług. Dziękuję.
You're welcome.
Nie ma za co.
Natalie, do you have to bring that thing to bed?
Musisz zabierać go do łóżka?
Come on, stop poking me with it.
Przestań mnie popychać.
Natalie, if you're not gonna throw that thing out, I will.
Jeśli ty go nie wyrzucisz,